Serdecznie witam. Spotykamy się dzisiaj z Mariuszem Buzkiem, który od kilku lat prowadzi własne, prywatne obserwacje UFO nad Wrocławiem i w paru innych miejscach, no w zależności od tego, gdzie jest. Witam Cię.
Witam.
Powiedz może na początku, kiedy to się zaczęło, to Twoje zainteresowanie nagrywaniem UFO?
I tutaj nam z chmurki właśnie będzie sobie wylatywał za chwileczkę obiekt powolutku, w linii prostej, znaczy powolutku, no z naszej perspektywy powolutku, bo tu jest co najmniej kilkadziesiąt tysięcy metrów, więc to może być odległość 30, a nawet może i 50 kilometrów. I on tutaj przelatuje tak sobie no niby wolno, podejrzewam, że z racji odległości on tutaj ma bardzo dużą prędkość po prostu. To by trzeba sobie już mniej więcej ocenić odległość i przeliczyć. Natomiast tutaj co ciekawego, że pod koniec, ja tutaj przewinę, pod koniec tego nagrania wylatuje kula właśnie, tutaj gdzie te światła mrugały, z tego miejsca wylatuje kula, sobie taki robi taki zawijas i za lampą po prostu leci w prawo, to będzie zaraz ładnie widoczne. I tak naprawdę właśnie od tego zdarzenia zaczęła się cała przygoda z tym. Nie widziałem jej niestety gołym okiem, żeby to wyzoomować, jakoś dłużej przytrzymać, tylko tutaj jest dosłownie ułamek sekundy obok samolotu.
No jest.
I tutaj widać właśnie tuż nad smugą, parę metrów z naszej jakby perspektywy widać właśnie ten obiekt.
No, kilkaset metrów, tak.
Znaczy no kilkaset metrów w skali monitora to <laughs> jakby.
Tak.
No, także widać, że nie jest to również jakiś pyłek, jakiś ptak. Dodatkowo widać, nie wiem czy widzisz, ale jak on się po prostu przemieszcza w prawą stronę. O, na tle tamtej chmury, o, bo był tutaj, już jest tutaj, także on się przemieszcza w kierunku przeciwnym do kierunku samolotu jakby.
Mhm.